Rozpoczęły się wakacje, a co za tym idzie, pracę na kołobrzeskich plażach rozpoczęli ratownicy. Dzisiaj woprowcy zostali doposażeni w nowoczesną łódź ratowniczą I R B wraz z przyczepką.
Szybka, sprawna, bezpieczna, szybka mobilizacja. Okazuje się, że tylko dwie osoby są potrzebne do tego, aby taką łódź w miejscu zdarzenia zwodować. Łódź może szybko podpłynąć i może podjąć aż do sześciu osób, które takiej pomocy potrzebują. Sumarycznie projekt był wart dziewięćdziesiąt tysięcy. Wkład powiatu kołobrzeskiego jest to kwota piętnastu tysięcy złotych. Kiedy pan prezes się do nas zwrócił z takim wnioskiem, to postawiliśmy właśnie tylko jeden warunek. Dajemy pieniążki oczywiście, ale prosimy, aby ta łódź funkcjonowała tutaj do zdarzeń kołobrzeskich.
Pozostałą kwotę przekazał Wojewódzki i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Zachodniopomorski WOPR. Łódź będzie stacjonowała przy bazie ratowników. Co ważne, jednostka dobrze sobie radzi w każdych warunkach.
O wysokość fali, naprawdę bardzo sprawna jednostka z dobrze opływanym sternikiem pozwoli na operowanie praktycznie w każdych warunkach.
Miejmy jednak nadzieję, że łódź nie będzie musiała być często wykorzystywana. Z okazji Dnia Ratownika WOPR życzymy wszystkim ratownikom udanej i spokojnej pracy nad polskimi kąpieliskami.